Witajcie na moim kanale amiamuje xd. Dzisiaj będzie taki challenge, podjęłam się takiemu challenge'owi. Będzie duży versus mały. No i właśnie robię taki challenge'ik i mamy łyżki do tego. Jedna będzie malutka, a jedna duża. No i będziemy właśnie robić. A jeszcze oprócz zaczniemy to chciałam Wam powiedzieć, że filmiki będą się pojawiać tak w przeciągu 19, 18, a będę starała się nagrywać o 17, 18 tak jakoś. Ale dzisiaj jest jeden taki wyjątkowy dzień, gdzie robię filmik o 12. No i będą tak co 2 dni filmiki. No i dzisiaj jeszcze jedno zwracam uwagę, że wczoraj nagrywałam filmik i dzisiaj tak samo nagrywam, więc to jest jeden taki tylko wyjątkowy dzień. No i moja kamera jakoś tak, no jest dobrze. No i właśnie chciałam jeszcze Wam jedną rzecz powiedzieć, że subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę i dzwońcie dzwoneczkiem. Wszystko tam na dole róbcie, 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 błagam. I możecie też właśnie komentarze mi wysyłać chętnie, polajkuję Wam, jak będą oczywiście pozytywne, jak nie pozytywne to broń Boże. No ale no, można komentarze mieć. No i jeszcze chciałam Wam powiedzieć moją nazwę na TikToku, czyli nazywam się tak, tylko, taka kreska na dole, czyli podłoga, jeśli się to nazywa, Ami, podłoga, to, podłoga, potrafi podłoga. No i właśnie ja się tak nazywam na TikToku, więc wpadajcie, możecie co tam chcecie tylko zrobić. I właśnie tam wstawiałam jeszcze jeden filmik z wczoraj na ten, że możecie tam wchodzić, już nie pamiętam, co ja tam nagrałam, ale no możecie sobie zainstalować i wejść, a jak ktoś już ma, to dziękuję bardzo. No dobra, więc przechodzimy do filmiku i przedstawię Wam moje sławne rzeczy, którymi będziemy dzisiaj się posługiwać. Jest woda, jakby nie wiem, co się tam stało. Mamy chrupeczki. Mamy czosnek. Dwa to będzie duża łyżka, a jeden to będzie mała łyżka. Od razu mówię. Mamy Grześka. Mamy sos McDonalda, to jest albo słodko-kwaśny, albo musztardowy. Nie, sos musztardowy, tu jest napisane. Nie wiem, czy to widać, ale tu jest musztardowy. No to mamy śmietankę. O Boże, już się boję. Serek wiejski.
Ketchup i pomidorki koktajlowe. No więc tu wszystkie rzeczy mam, muszę to położyć tu, bo nie ma miejsca. I jeszcze mamy takie oto pudełeczko, gdzie są karteczki dwie i tam jest napisane duża i mała. No i teraz będę musiała sobie ja wrzucę, segreguję i tak sobie wybiorę sobie i pomieszam. No więc przechodzimy do odcinka. No i za chwilę któraś z Was będzie wybrana. Więc może jako pierwszy tak na luziku to sobie weźmiemy chrupki. Jako pierwsze. Chrupencję. To ja na razie położę, za chwilę je wezmę. No i losujemy. Dobra, biorę jedną z nich. Nie wiem w sumie, która to była. Duża. Oj, albo mała. Dobra, więc wziąłem jakąś kartkę. Mała! No nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie, no ale w sumie nie wiem, może mnie jeszcze przede mną czekać, więc nie cieszę się za bardzo. Biorę małą, małą tą i tu położę na niej i będę kruszyć ją. Dobra, mam. Może być. Nie wygląda to za bardzo jak chrupka, ale dobra. Dobra, coś dziwny smak mają, ale dobra. Wrzucamy z powrotem tam, bo tylko kawałek wzięłam. Więc to mamy już zużyte. Teraz losuję kolejne. A kolejną rzeczą to może być... Piszcie w komentarzach, co ma być kolejną rzeczą. No ale dobra, już nie przedłużamy, tylko ja się zastanowię. No dobra, no to wybieram w takim razie pomidorki koktajlowe. No i jeszcze Wam chciałam jedną rzecz powiedzieć, że piszcie w komentarzu jakieś pomysły na filmiki, bo za bardzo tu w główce nie myślę. No więc piszcie, no i może spełnię Wasze życzenia. No dobra, więc te łyżki na bok, bo tu muszę wziąć pomidorki. Losuję sobie... Znowu jakąś wylosowałam. I znowu mała! No po prostu. No nawet może się w sumie cieszę, że mam małą łyżkę pomidorków koktajlowych. No więc sobie po prostu wezmę jakiegoś małego pomidorka, żeby było widać. O Boże, sfiknął mi. Właśnie mam takiego małego pomidorka i go jem.
Nawet dobry. No dobra, to teraz kolejną rzeczą to... Kurczę, nie mam już za bardzo dobrych. Mam to dobre i jedynie śmietanka może być dobra. No to może weźmiemy to, co nie? Dobra, to losujemy. Jezus, bo za chwilę mi wyskoczy. Wleciało mi to do ręki. Otwieramy, otwieramy. Duża. Mogę to wam potwierdzić, duża. Masakra. No dobra, w sumie nie masakra, co ja mówię? Masakra nie, no bo nawet to jest pyszne. Więc otwieram. Boję się tego jeść, bo może to być przeterminowane. Kto wie. Dobra, aż za wielki kawałek, ale dobra, taki. Prawie się nie mieścił na łyżkę. Nawet dobry jest. Dobra, to teraz tę karteczkę muszę włożyć. Kamera mi zniknęła. I ostatnia taka tura. Żeby było czyściutko na kolejną rundę. Losujemy. To ja patrzyłam się. No, pierwsza mi wleciała do ręki kartka, a teraz, jeżeli nie otwieram, co wybieramy? Śmietana czy co? No dobra, może weźmiemy sobie, była dobra. No dobra, no to weźmiemy w takim razie sobie śmietankę. Śmietanka może też być dobra, ale w sumie może być niedobra. Dobra, i teraz otwieramy.
Mała! Co? Mała. No dobra, małą bierzemy. Jezus, jak mi to wpadło. Ale co to jest w ogóle? Śmietana. Jakaś lejowata. Dobra, mam pełną łyżkę. To nie było śmietanka. To jest śmietanka do picia jakaś. Fuj. Nie smakuje. Ble. Dobra. Ble. Muszę jeszcze oblizać porządnie i bierzemy się do losowania. Dobra, i co wybieramy? To. Tak? No dobra, już tam wezmę. Boję się. Mała! Ja nie mogę. Dobra, potwierdzę wam to. Mała. Znowu mała. Więc teraz to ją trzeba mocno, żeby nie oszukiwać. Ten. Tam też. Mocno, mocno, mocno. I otwieramy. Boże, ja się tego boję jeść. Ja to zawsze jem z kurczaczkami, a takie same to... Patrzcie, jak to wygląda. No dobra. No raz. Powiem wam, że... Ale... O Boże. Nie jest najgorsze, ale... O Boże, dobra. Nie no, zjem, ale... Tak boli w gardle, że masakra. Możemy zrobić jeszcze drugą rundę, że znowu będę losowała. I to samo będę musiała zjeść. Albo coś jeszcze dołożę. O, coś jeszcze dołożę i jedną dobrą rzecz i jedną złą i będziemy losować jeszcze raz. I wszystkie rzeczy po kolei. O Boże. Jak to parzy teraz.
Dobra. Zamykamy. Odkładamy i muszę popić aż. Dobra. Popite. Dobra, nadal boli. Teraz może weźmiemy sobie serek wiejski. I losujemy. Jeszcze nie było chyba w ogóle dużej łyżki. Co nie? Czy była? A, była z Grześkiem. Boże. Była z Grześkiem. Tu mi wypada kulka. I wybieram sobie to. Jak to będzie duże, to ja po prostu pęknę. Uwaga, uwaga, i co to jest? Nie patrzę. Odwracam ją. Mała! Jezus, jak dobrze, ale ciągle tam, a coś chyba nie ma weny. Ta duża wyjść. Nie jest śmiała, chyba z tego pudełka nie chce wyjść. Dobra, wrzucam ją z powrotem. Otwieram serek wiejski. Zrobiłam. Dobra. Dobra, poświęcę się wam i jeszcze jedną zjem. Nie, dobra. Fuj. Ble. Muszę jeszcze oblizać tą łyżkę. Nie. Dobra, muszę popić aż. Aż popić muszę. Dobra, no to przechodzimy. Przechodzimy dalej. I mamy... To była taka zła rzecz w miarę, więc może ketchup będzie dobry. Ketchup, uratuj mi życie! A jak będzie duża, to po prostu ja się przyżegnam. Dobra, losujemy. Nie przedłużamy! Co? A, myślałam, że jest jedna. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie patrzę. Wiecie, co to już jest? Duża. Ketchup, zniszczyłeś mi życie, muszę zjeść ciebie całego prawie.
Jeszcze to jest w dodatku chyba pikantny. Uff, łagodny, ale ja tak za bardzo nie lubię keczupu samego jeść. Obiecuję sobie ten. No to mam coś takiego. Plaskę. Dopiero tyle zjadłam, a mam ketchup na ustach. Będę sobie tak robiła. Nie mogę tego dłużej jeść. Nie róbcie tego. Wielka łyżka i ketchup kończy się źle. Jeszcze przed chwilą ten sos. I ostatnia nam rzecz została najgorsza. Najgorsza. Czosnek. Dobra. Losujemy. Trzymamy kciuki, żeby coś dobrego mi się tu wylosowało. I to mamy. Łyżka. Duża. Ja po prostu się na tym odcinku nie wiem, co zrobię. I jeszcze chciałam wam powiedzieć, że na tym odcinku będziemy otwierać 13 okienko, ponieważ dzisiaj jest właśnie 13. No więc musimy już nałożyć to. Wypiecze mi buziak, nie wiem co. No dobra. W kolejnej rundzie możemy zrobić pierniki, czyli wezmę sobie pierniczki i coś jeszcze może. Coś złego. No nie wiem, co to będzie. Muszę się zastanowić. W sumie nie ja, tylko moja siostra. Jak to mówiąc. A ten zapach już po prostu. Więc tak dziwnie mówię, bo mam zatkany nos teraz. Tak chwilowo przez ten czosnek. O Boże. Wolę tego nie czuć. Naprawdę.
Już bym wolała zjeść kolej do tego sosu złego łyżkę niż to zjeść. Ale stop. Ej. To zjem połowę tego i połowę tego, bo tu jest coś dziwnego. Naprawdę, uwierzcie mi. Pokażę wam to za chwilę. Patrzcie, tu jest takie żółte, a tu jest takie. Ja zjem po prostu taką połowę bez tego. Ok? To sobie małą łyżeczką przekroję. Dobra. Tu jeszcze tą połowę. Kurde, o, tu. I tu też muszę to wyciąć. Jezus, jak ja tego nie znoszę. Ja czosnku nie znoszę. Po prostu nie znoszę. Nawet jak na niego patrzę, to po prostu mi się chce żygać, a co dopiero jak muszę go jeść. Pora. Po prostu pora na to. A może sobie zjem po prostu tak po jednym. Dobra, jeszcze druga próba. Dobra, tak mi niedobrze, ale zjadłam. Zjadłam. O Boże. Moja buzia. No dobra. Zjadłam, wypaliło mi gębę. Masakra. Dobra. Nic miałam na języku oraz masakryczne było. Wywalę resztki tego co tam było, te żółte. Dobra, wywaliłam. Język mnie szczypie jak nie wiem co. I za chwilę się widzimy, bo muszę sobie jeszcze naszykować wodę, bo prawie już całą wypiłam i sobie przygotować nowe rzeczy. No więc widzimy się za chwilę. No dobra, więc postanowiłam jednak, że wezmę sobie jedną nową rzecz taką i wezmę po prostu jeszcze raz ten sos po prostu.
No, a jeszcze przed końcem filmika, bo to już będzie za chwilę koniec po tym, to proszę Was, znaczy proszę Was, nie proszę Was, tylko pozdrawiam wszystkich, co mnie oglądają i pozdrawiam oczywiście Kingę, moją koleżankę, która jest najlepsza na świecie, no, która była właśnie na tym pierwszym odcinku, tam gdzie się wchodzi we mnie, to tam jest jeden taki film, gdzie ja mam wtedy taką czapkę, no i ja z nią właśnie tam na różne pytania odpowiadamy. No więc wchodźcie na mój kanał, subskrybujcie jeszcze raz, no i właśnie zaczynamy jeść. Znaczy, ja nie wiem ogólnie nich, tylko no musi mi to zdecydować to oto pudełko i ta karteczka, która tam jest. Więc otwieram sobie na wszelki wypadek dwie, żeby nie było. W sumie mogłem jedną, ale dobra, to są takie kulki. Dobra. Losujemy. Wylosowałam coś. Jak to będzie małe, to będzie nawet fajnie w sumie, bo ja za bardzo nie lubię czekolady. I teraz oczywiście duże. Też takie pogniecione duże. Dobra, i ostatnio potem będzie łyżka. To wezmę jedną taką. O. O Boże.
Kamila? Znowu?
Możemy się przenieść do sosu. Losuję.
No ja wczoraj zamawiałam. No, wczoraj zamawiałam, też miałam dylemat, ale w końcu je wzięłam na tych nogach, bo tam taka, co niby mi się podobała, to pisali, że fit na wodę. Marcin mówi, a zawsze może mieć bez nóg. Ja mówię, no spoko, no spoko, no to niech ma to, co chciała i tego, nie?
Mała!
Także no ona uwielbia malowidła, nie?
Mała, dobra, to mogę wam pokazać tą małą.
Jak tam masz jakiś ten i tak samo właśnie Marcin miał taki
Już ją zgniotłem, mogę wam.
Nie, ona właśnie widzisz, nie, to jest coś na coś, że ona będzie na nogach, i tego, ale tam są sztuczne toalety, pomadki, koraliki są i szafka na baterii, także tam do paćkania nic nie ma, chociaż ona nie lubi paćkania, nie?
Tu jest właśnie mała. Więc się nawet cieszę, ale po prostu masakra. Ten challenge jest taki
Ale znowu wiesz, jak miałam do paćkania, no to nie było lusterka i było takie, wiesz, małe badziewie.
głodny, że głodny.
Ja mówię, no nie kupię tego, nie?
No, dobra.
<laughs> Także miałam dylemat, ale wziął sobie tego, nie?
Więc bierzemy na razie tyle.
No, dobra, to wiesz.